Cześć, witajcie. Dzisiaj ja przeczytam wam o Zezi. <clears throat> A czemu nie ja? No poczekaj, ty przeczytasz następną część. Ale ja chcę teraz. No spokojnie, spokojnie. Jeszcze przeczytasz. Ja tak szybciutko, a ty kolejną. Zgoda? Zgoda. Niech tak będzie. Do zobaczenia. Już zaraz przeczytam wam kolejną część historii o Zezi. Zezia miała różne marzenia, tak jak i każdy z nas. Marzenia Zezi. O czym marzyła Zezia? Zezia marzyła, żeby Giler ładnie mówił i żeby bawił się razem z nią na placu zabaw w soboty i w niedzielę. I tak to Zezia strasznie się wstydziła Gilera, gdziekolwiek by byli. Bo Zezi zawsze się wydawało, że wszyscy patrzą i patrzą właśnie na Gilera i że się z niego śmieją. Zezia nieraz stawała w obronie Gilera, gdy inne dzieci nazywały go głuptasem albo czasem jeszcze gorzej. A co? Ty jesteś mądrzejszy, a znasz wszystkie modele traktorów? Tak na pamięć? A mój brat zna. A umiesz odróżnić w ciemności szelest papierka po czekoladzie z kakaowym nadzieniem od szelestu papierka z nadzieniem marcepanowym? A mój brat potrafi. Zezia marzyła o tym, żeby Giler wstał kiedyś o 10 rano, zamiast wstawać codziennie o 5:47. Choć Zezia cieszyła się, że Giler przesypia całą noc, bo dobrze pamiętała, kiedy było inaczej. Zezia marzyła też, żeby kotka Łatka żeby żyła bardzo, bardzo długo i żeby Julka już na zawsze została jej przyjaciółką. Obie dziewczynki spisały kiedyś na kartce postanowienia. Każda oddała przyjaciółce swoją wersję. Zezia przechowywała Julkowe postanowienia, które brzmiało tak. Ja, Julka Chuchroń, obiecuję Zuzi Zezik, że będę jej przyjaciółką na zawsze i że nawet jak będę mieć męża, to najpierw będę mieć czas dla Zuzi, a dopiero potem dla męża. To samo napisała Zezia z tą różnicą, że to Zezia obiecywała Julce, że Julka będzie ważniejsza od przyszłego męża Zezi.
Czytamy dalej. Zezia marzyła tak troszeczkę o większym pokoju dla siebie i o pianinie, na którym bardzo, bardzo chciała nauczyć się grać. Zezia od kiedy pamięta marzyła też o tym, by wszystkie zwierzęta tak bardzo ją kochały, jak tą dziewczynkę z obrazka na ścianie. Kotka Łatka bardzo ją kochała. Zezia na przykład o tym wiedziała, ale nie wiedziała, dlaczego psy państwa Denko już jej nie kochali. Państwo Denko w zależności od nastroju odkłaniali się Zezi lub gdy byli już bardzo, bardzo czerwoni na twarzach i spoceni, bardzo się spieszyli do domu. To już nie widzieli Zezi, nie słyszeli jej głośnego dzień dobry. Zezia marzyła też, żeby mieć więcej rodzeństwa. Bardzo kochała swojego brata, ale chciała, żeby bardziej ją rozumiał, czuł to samo, co ona, gdy na przykład jest smutna. Kiedyś stłukła sobie kolano i bardzo płakała. Giler podszedł i przyglądał się. Patrzył na łzy spływające po policzkach i na wykrzywione usta i czerwony nos, ale nie pogłaskał jej, nie pocieszył. Zezi było wtedy bardzo trudno zrozumieć zachowanie Gilera. Zezia miała ogromne marzenie, żeby poznać kiedyś ciocię za granicę. Rozmawiała z nią parę razy przez telefon, ciocia zagranica wydawała jej się bardzo miła. Ale mama Zezi powiedziała, że do cioci można dolecieć tylko bardzo drogim samolotem, którym bardzo długo się leci i jeszcze do tego jest inna strefa czasowa. Tata Zezi tłumaczył jej przez parę ładnych minut, co to oznacza. A oznacza to mniej więcej tyle, że tam jest inny czas niż w Polsce. Gdy cała rodzina Zezików spała w nocy, to u cioci z zagranicy był środek dnia. Dlatego tak trudno było mamie kontaktować się z ciocią, choć Zezi wydawało się, że nie tylko o to chodzi. Zezia marzyła o tym, by Wojtek Kot został jej mężem. Oczywiście nie powiedziała o tym Julce, wręcz przeciwnie. Gdy tylko Julka wspominała coś o Wojtku, Zezia zaczynała sapać, wzdychać i obruszać się. Julka miała podobnie z Markiem Oślickim, który włożył jej kiedyś do klasowego chomika do torby. Idealny powód, by nie odzywać się do niego do końca szkoły.
Ale gadała o tym Marku i gadała, a Zezia milczała o Wojtku. Wojtek kiedyś napisał: „Lubię twoje kitki”. Zezia nie mogła się już skupić do końca dnia. Zezia chciałaby mieć z Wojtkiem dom, dzieci i psa, i kota. Na razie marzyła, by ją pocałował i by chodzić za rękę do parku. Tuż przed snem Zezia przypominała sobie wszystkich spotkanych w ciągu dnia, którzy byli smutni, chorzy lub czegoś potrzebowali. Marzyła, żeby wszyscy mieli tak samo miło i dobrze jak ona. Na przykład Sylwia Patyna. Z mamą chodziła strzyc włosy do znanego fryzjera, miała rasowego psa i bardzo dużo wszystkiego. Ale Zezia jednocześnie wiedziała, że mama Sylwii miała co chwila nowego męża, a tata Sylwii nigdy nie pojawił się w szkole. Albo taki Artur Piechciuk. U niego z kolei było bardzo dużo rodzeństwa, a tata był trochę podobny do państwa Denko, a mama była chora. Zezia raz zaprosiła Artura do domu w sobotę. Cieszył się, że to tata podarował mu taki szwajcarski scyzoryk z różnymi dodatkowymi ostrzami, a jak mama upiekła ciasto, to mógł zjeść spokojnie swoją porcję. Niektóre dziewczynki z klasy, gdy dowiedziały się, że Zezia gościła u siebie Artura, śmiały się z niej, że zaprosiła takiego biednego Piechciucha. Zaprosiła jednak Artura Piechciucha na następny weekend. Tylko że Artur już nie chciał przyjść. Pewnie się wstydził albo nie chciał robić kłopotu Zezi. Próbował nawet zwrócić scyzoryk, ale Zezia powiedziała, że jej tata bardzo, ale to bardzo by się obraził. Więc Artur zachował scyzoryk i chyba był szczęśliwy, że tak się stało. Do zobaczenia. Mua, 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 mua.